Szczęść Boże!
Cześć, witajcie. To znowu my.
Dokładnie. Dziękujemy za czas wspólnej modlitwy nowenną do świętego Józefa.
Ufamy, że był to dla Was czas takiego szczególnego poznawania tego świętego patrona.
Dziś w uroczystość świętego Józefa chcemy Was zaprosić do wspólnej refleksji. Mamy dla Was, no i dla nas także, trzy pytania.
Pytanie numer jeden. Kim dla Ciebie, ale tak bardzo szczególnie, osobiście jest święty Józef?
No właśnie, Marysiu, kim dla Ciebie jest święty Józef?
Święty Józef to jest mój y, ulubiony święty, myślę, że tak mogę powiedzieć, który jest takim przewodnikiem, szczególnie w momentach mojego życia, kiedy totalnie nie rozumiem, co się dzieje em, i dlaczego coś się dzieje. Wtedy jest takim nauczycielem, jak wierzyć, jak ufać i jak dobrze przeżywać takie sytuacje.
O, zupełnie jak mój ulubiony święty. To jest właśnie święty Józef. Dobrze, pytanie numer dwa. Jak inspiruje Cię tak w życiu codziennym święty Józef?
Olku, jaka jest Twoja odpowiedź na to pytanie?
Święty Józef, myślę, że jest obecny w moim życiu każdego dnia. On daje mi wiele takich fajnych natchnień, aby być blisko Jezusa, być blisko Maryi, aby też w życiu dobrze wybierać. I każdego dnia, no, myślę, że mnie wspiera. I tu, gdzie jestem dzisiaj, to kim jestem dzisiaj, też myślę, że wiele zawdzięczam właśnie wstawiennictwu tego świętego patrona.
I pytanie numer trzy. Czy masz jakąś historię, która jest związana bezpośrednio z działaniem świętego Józefa?
No jestem ciekaw, jaka jest ta twoja historia, Marysiu, ze świętym Józefem.
Święty Józef załatwił mi wyjazd do Ziemi Świętej.
O,
Mogę tak powiedzieć. Dzięki niemu, jego orędownictwu byłam na pielgrzymce do Ziemi Świętej, kiedy nie miałam pieniędzy, <laughs> kiedy bardzo tego pragnęłam i wyobrażałam sobie, że jest to niewyobrażalne. On się wszystkim zajął.
ufam, że ta pielgrzymka była pięknym czasem.
Tak, tak, było to no, niesamowite wydarzenie w moim życiu.
A jakie są twoje historie ze świętym Józefem? Śmiało napiszcie w komentarzach.
<laughs>
No i co? Dziękujemy jeszcze raz.
Mhm.
Niech ten patron będzie obecny każdego dnia w waszym życiu,
Dokładnie. Pamiętajcie, że święty Józef wyprasza nam cuda nie tylko w czasie nowenny.
ale każdego dnia, po prostu w codzienności. A teraz prosimy księdza Romana Mazura, który w tym roku przygotował rozważania o świętym Józefie, o krótką modlitwę i błogosławieństwo. Dziękujemy, pozdrawiamy.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, Ty powierzyłeś młodość naszego Zbawiciela wiernej straży świętego Józefa. Spraw za jego wstawiennictwem, aby Twój Kościół nieustannie się troszczył o zbawienie świata. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu.
Bogu niech będą dzięki.